Walka z hejtem jest bardzo trudną sytuacją, ale jednak i Facebook, i różne portale posiadają narzędzia zgłaszania naruszeń. I tutaj też zachęcałabym do tego, bo niejednokrotnie również w Naczelnej Izbie Lekarskiej spotykamy się z sytuacjami, kiedy lekarze zgłaszają nam, że na przykład ich wizerunek został użyty do reklamy jakichś produktów leczniczych, a oni tak naprawdę w ogóle nie mieli świadomości, że taki produkt istnieje, tak? I doszło do, do przestępstwa, po prostu do przestępstwa. Tak samo należy traktować osoby, które nas hejtują w internecie. Oczywiście to będzie proces długi i tutaj warto jednak zaopatrzyć się w taką wiedzę, ale też w, we wsparcie specjalistów, bo są agencje P R-owe, marketingowe, specjaliści, którzy się tym zajmują, więc myślę, że problemem lekarzy, i to jest też może taki ciekawy wniosek, jest system ordynatorski i to, w jaki sposób lekarze są kształceni. Ja będę decydował o wszystkim, ja będę robił wszystko, bo zrobię to najlepiej. Okej, w kwestiach leczenia jak najbardziej się zgadzamy, ale czy te czynności na Facebooku, w internecie, w komentarzach, w wizytówce Google naprawdę koniecznie profesor Iksiński musi robić, bo to go obciąża, to go dociąża. I to tutaj nie trzeba być wielkim coachem ani jakimś strategiem biznesu i to każdy strateg powie, że te czynności, które możemy cedować, powinniśmy oddawać, tak abyśmy my mogli robić te bardziej ambitne i te spójne z naszym wykształceniem. Więc tutaj myślę, że ten problem, który już na przykład Amerykanie pokonują, bo tam gdzieś te systemy są ułożone, że jeszcze próbujemy żyć w takim systemie, zrobię sobie sam, zrobię Facebooka sam, tą stronę z dziewięćdziesiątego trzeciego też będę trzymał, no bo, bo nie chcę zapłacić tych kilku tysięcy za usługę. I to zasadniczo też wpływa na mniejsze dochody, dlatego że jeżeli nie zainwestujemy w ten, no już tak to nazwę, prywatny biznes, prywatną inicjatywę, no to nie będziemy mieli też takich przychodów, bo tak jak ten pan doktor sam zobaczył, że wizyt jest po prostu mniej, pacjentów będzie coraz mniej i, i być może warto byłoby jednak przemyśleć strategię.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.